Cześć, witajcie, z tej strony Marquez. Dzisiaj przedstawię wam gameplay z gry Battlefield trzy Back to Karkand. Mapa nazywa się po... Bitwa o Karkand chyba. Jest to tryb Rush, więc powinno być troszeczkę dla was czegoś fajnego. Zapraszam do materiału. Wybrałem akurat klasę mechanika, inżyniera, jak to, kto to jak kto woli. Ponieważ na tej, na tych, na, na tej mapie są akurat pojazdy, więc ta klasa jest dosyć użyteczna. Dla osób, które grają w Battlefieldach, lecz nie są obeznani ze wszystkimi jego funkcjami, polecam przycisk N. Pomniejszam mapę, którą właśnie widzimy tutaj na radarze. Mogę sobie ją powiększać, pomniejszać. Jest ona naprawdę przydatna podczas na przykład lotów myśliwcami albo po prostu walki na duże odległości. Na przykład grając snajperem. Jakiś snajper do mnie wali? Zasobić trochę ten czołg, który tutaj troszeczkę uniemila nam życie. Nie trafiłem. Warto bić w tył czołgu albo w bok, ponieważ łatwo go unieruchomić, bo nawet dwa czy trzy strzały po prostu z, z rzutni rakiet po prostu go unieruchamiają. Widzieliście, jaki niedobry walił z R P G do piechoty. Całkiem dobre miejsce znalazłem. Nie wiem, czy to gdzieś w pobliżu się po prostu respią przeciwnicy. Coś do mnie wali, chyba czołg nawet. Nade poleciał w moją stronę. No, jeśli chodzi o pistolety, polecam strzelać z G osiemnaście z tłumikiem, ponieważ naprawdę jest... Na bliską odległość naprawdę jest to zabójczy po prostu pistolet. O, Część osób zapyta się, dlaczego nie gram broniami, które odblokowałem, które odblokowałem się na przykład w, w, właśnie w Karkandzie. Z tego powodu, że nie gram, ponieważ nie podobają mi się, mają troszeczkę są hmm, przesadzone, jak to mówią. Niektóre po prostu mają za duży odrzut. Aktualnie gram z bronią S G pięćset pięćdziesiąt trzy chyba, którą naprawdę polecam, polecam dla początkujących graczy, polecam naprawdę zagrać w kopa na początku, żeby odblokować na przykład tą pukawę e, dla mechanika. Zrespimy się za naszą koleżką. Spróbujemy trochę pomóc. E, niestety wolą do, tutaj z R P G do piechoty. Lecz to jest wojna, no nie ma co się oszukiwać. No, zdarza się przecież, że ktoś dostanie rakietą. Staram się lecieć na front, jak najwięcej pokazać. O, komuś ratowałem dupę. Może jakiś medyk podniesie naszego kolegę. O, nie wiem, co ja sobie myślałem. Czy mnie ubiją, czy mnie nie ubiją. Hmm. Mm, zmienię perka, bo tutaj nasz kolega ma taki sam. E, ładunki drużynowe, dzięki temu będziemy mogli posiadać więcej rakiet w wyposażeniu. Zmienię sobie też futerko. Mam wszystkie akurat odblokowałem. Mamy możliwość, mamy duży, duży wybór. Widzę, że nasza baza już przejmowana jest. Czy jest, e, raczej... Hmm. Rzemką zaraz wybuchnie. O, ktoś mi zakosił mojego fraga. Hmm, brzydki, brzydki ty. O. Dlatego na przykład nie lubię grać na podbojach, na, na, którym, na których jest dosyć duży wybór pojazdów. No akurat pojeździmy sobie T dziewięćdziesiąt. Jeszcze jakiś operator by się przydał. Dobra, może jakiś kolega wsiądzie? O, nie postrzela. O, żebym zeza mam.
O Jezu, co mnie tak... Miota jak szatan. Nie wiem, dlaczego mój kolega akurat wysiadł. Jeszcze, jeszcze jedna rakieta. Ej, zabij! Wziął mi fraga. Złodziej. Eee, co mam w czołgu wybrane? Opancerzenie, celownik razy trzy. Ech, no, wysiadaj kolego, wysiadaj, po prostu przecież fragi mi wszystkie zabierasz. Ach, minąłem rakietnicę. Zbytnio nie wiem, skąd do mnie walił. Nie wiem, czy to trochę nie podchodzi pod bez rape. Który na tym Karkandzie trochę mnie to irytuje, ponieważ nie wiem, co nasz kolega robi. Eee, czas się wycofać, ponieważ nie ma kto mnie kręcić. A oczywiście mój piękny yy, koleżka uciekł, bo nie wiem, czego się bał. Eee, taki myk zrobiłem. Przy odrobinie szczęścia nikt nie podłoży C cztery. Eee. No właśnie, ktoś podłożył. No cóż, nic z tym nie zrobię. osiem do sześciu. Eee, ktoś położył bekona, czyli takie radyjko, na którym możemy się respić. Zamiast respić się na jego właścicielu, czyli na snajperze, respimy się właśnie na bekonie. Jak trzy budynki, których widziałem przez chwilę na radarze, czy na minimapie. Hmm, także jeszcze nawet, czyli yy, pojazd opancerzony. W piechocie on naprawdę potrafi dokuczyć. Przepraszam, że go z kosy nie pojechałem, ale po prostu e, kosa w Battlefieldzie jest naprawdę zbugowana. Ach, plec. dziewięć do sześciu, no nie są najlepsze te staty. E, może spróbuję coś, może medykiem zagrać.
Z tej okazji, że... Aha, dobra, kamizelka drużynowa chroni nas przed... teoretycznie chroni nas przed claymorami. E, poradnik dla, czyli dla osób, które grają w Battlefielda i spotykają się często właśnie z claymorami, które właśnie ich zabijają. E, jeśli widzicie claymora i nie chcecie zrobić dużego szumu, polecam e, po prostu na kuckach przejść albo po prostu czołgając się. Dzięki temu claymore po prostu nie wybucha, nie wybucha pod nami. Nie wiem, na jakiej zasadzie ktoś to wymyślił z Dice'a. Eee, a, eee. No ale ktoś po prostu tak zrobił, no i co? Nic, nic się z tym nie zrobi. Ale ten koleżka mnie trochę ciekawi. Ponieważ z sabem trochę tak szybko lata. No i zabijam. No i baza poszła, bronimy kolejnej bazy. Powiem szczerze, otoczenie bardzo... E, troszeczkę gra przypomina, no może nie Koda, taka mapa między Counter-Strike'em a Call of Duty, tak mi się wydaje trochę ten, ten Back to Karkand. Szturm, e, szturm na Karkand, cholera, jak się nazywa ta mapa dokładnie. A, żem wyleciał. P dziewięćdziesiąt na takiej mapie raczej się chyba nie sprawdza. No ale... Dobra. Jak widzicie, macie tutaj przykład y, troszeczkę debilizmu, bo tak to można tylko nazwać. Eee, dwie osoby z mojego, z mojego składu, z mojego teamu po prostu mają takie same perki, czyli specjalizację dla drużyny. Na przykład za to można byłoby na przykład wziąć przygważdżanie albo antyprzygważdżanie. Eee, zaraz zginę. Wiem, że troszkę lamię. A, no po prostu... Po prostu to jest, to jest po prostu nie fair, bo po prostu nie ma nikogo u mnie w pobliżu, żeby po prostu dowalić kogoś. Po prostu nie wiem, gdzie oni się w ogóle po, pokampili. Nie mam pojęcia.
Kolego, jaki jest sens siedzenia... Kurwa mać. Jaki jest sens siedzenia praktycznie dwa metry od M koma, jeśli można ciutkę naprzód nacierać? E, dziękuję komuś za podniesienie mnie. E, od dosyć dawna nie zabiłem nikogo. Co mi się dosyć nie podoba. I tu jest czołg. E, takie, dlatego takie moim zdaniem mapy, no, tu ta mapa jest dosyć na piechotę nastawiona. A tutaj po prostu granie yy, granie po prostu na pojazdy jest troszkę bez sensu, no ale co z tego? Co z tego, że się wyszukuje w Battlelogu, że mapa ma być bez pojazdów, oczywiście serwer tak wyszuka, wyszuka z pojazdem, ponieważ to działa po prostu jak chce. Nie wiem, czy DICE na to nie zwrócił uwagi, czy mm, po prostu ktoś, kto robił właśnie, jacyś programiści odpowiedzialni właśnie za Battleloga. Ktoś tu wali przede mną. Pode mną, może nade mną. Nie wiem, czy tu mam dostęp, chyba nie. Mm, aha, kręcę się w kółko. Ktoś mógłby strzelić w powietrze. Oczywiście nie wykorzystując tłumika, bo tak to bym go po prostu zobaczył szybko na mapie. No właśnie, dlaczego... E, część osób może, zapyta, może po prostu nie wie, e, dlaczego warto używać tłumik do broni. Tłumik do broni... E, dźwięku oczywiście. Tłumik, e, dzięki temu po prostu tłumikowi e, podczas strzelania nie widać nas na mapie. E, po, podczas gdy używamy normalnych, bez, bez tłumika, na przykład ciężkiej lufy czy tam jakichś innych pierdół, nas widać zawsze na mapie. Pojęcia nie mam, co się wokół mnie dzieje. E, dostałem R P G od swojego. Czy chcesz, kolego? Mm, nie wiem. A, żebym się... Tutaj e, zabił mnie koleżka P P dziewiętnaście, czyli bronią, którą dostał tylko w Back to Karkand. Mm, no i powiem wam szczerze, te bronie naprawdę są dobre. O, coś mi się tu stało. E, po prostu zrespił mnie i wyskoczył, po prostu pojawił się błąd. No nie ma najlepszych statów, niestety. Eee, widzicie troszeczkę, ten defibrylator jest owszem poprawiony, bo na początku, sam na przykład w październiku po premierze, ten defi naprawdę działał różnie. A, miałem laga.
Akurat wtedy, kiedy strzelam do typa, co mnie irytuje. Nie wiem, czy grać. No, zabiłem typa. A właśnie, oj, soflam ktoś rozstawił, o, myślałem, że jestem mm, przez chwilę mechanikiem. E, dlaczego e, warto strzelać do typa? I on się automatycznie, on się chowa za swojego ognia od jednej rundy. No i to byłoby jedna rundka e, z lat z gry Battlefield trzy Back to Karkand. Dziękuję za oglądanie. E, jeśli chcecie jakieś statystyki czy coś zobaczyć, proszę bardzo. Dostajemy teraz beretki i takie inne pierdoły za... Tutaj akurat e, są zadania, które trzeba wykonać, e, żeby odblokować daną broń w dodatku. Mm, niestety ona właśnie co zniknęło to okno. Została mi tylko jedna, jedna strzelba do odblokowania, której naprawdę szczerze mówiąc nie chce mi się robić. I to byłoby chyba na tyle. Statystyki, jak widzicie, dziewięć na jedenaście, znaczy jedenaście na jedenaście za zabici z S G K dziewięć osób. No to byłoby dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.